Hej, to chyba pierwszy taki materiał na tym kanale, gdzie o fotografii mówimy o czymś, o czym nie mamy kompletnie zielonego pojęcia, a mianowicie o fotografii podwodnej. Ten film to będzie taka krótka historia tego, jak my się z tym tematem po raz pierwszy zmierzyliśmy. Może to będzie inspiracja dla Was, żeby też tego jakoś spróbować. Oczywiście na własną odpowiedzialność, bo ryzyko związane ze sprzętem jest dość spore. Mianowicie tak, zrobiłem swoją obudowę podwodną, pojechaliśmy z Marysią na Mazury i spróbowaliśmy. Zobaczcie, co z tego wyszło. Potem jeszcze spotkamy się tutaj, opowiem trochę o obróbce tych zdjęć. Ok, jesteśmy teraz nad jeziorem Mrągowskim. E, Ono jest średnio czyste, tam, tam w oddali je widać. No jest ono średnio czyste, ale w nim przeprowadziliśmy pierwsze testy i wyciągnęliśmy pierwsze wnioski.
Doszliśmy do wniosków, że fajnie jest w okularkach, które są blisko lustra wody, wtedy się fajnie odbijają, oraz żeby trzeba pilnować, żeby nie były zaparowane te okulary. Oraz że włosy, żeby były nad okularami trochę rozwiane, to wtedy będą się chyba fajnie układać, ale jeszcze też musimy to zobaczyć.
No dobra, i to były trzy, a wydaje mi się, że mieliśmy cztery wnioski.
Nie pamiętam czwartego wniosku.
Jakieś pięćdziesiąt kilometrów dalej jesteśmy na miejscu i już wiem, co to było. Czwarta rzecz to było, żeby robić bąbelki. Bąbelki pod wodą fajnie wyglądają, więc trzeba zagarniać powietrze pod wodę i wtedy jest epicko. Tak wygląda nasz, yy, nasza komora podwodna D I Y, yy, wykonana z yy, rury kanalizacyjnej, dwóch dekli i w tych deklach na ploterze laserowym wyciąłem e, otwory e, pod porty, a ten port to jest e, do GoPro, jakiś najtańszy za pięćdziesiąt złotych, w którym po prostu wywaliłem dziurę, e, otwory na śruby i to przykręciłem do, do dekla od rury kanalizacyjnej. Z tyłu dekiel, przez który jakby widzimy aparat, z śrubą do odpowietrzania, bo jak się to wciśnie, to to zaczyna działać jak tłok i po prostu powietrze wypycha ten dekiel z powrotem. Więc najpierw luzuję jedną śrubę, tam powietrze uchodzi, wyrównuje się ciśnienie, a potem zakręcam, doszczelniam i jest wszystko git. W środku na razie prowizorka, e, dwa e, te, jak to się nazywa, Kont- kontaktrony, że jak przyłożę magnes, to się stykają styki. To jest podpięte do portu wyzwalacza w Canonie. Jest tutaj bardzo ważna rzecz, woreczek z substancją pochłaniającą wilgoć, żeby nam się nie zaparowały szybki od, od środka.
No i tu wyciąłem z drewna takie o, zrobiło się jaśniej. Tutaj z drewna wy-, wycięta taka platforma z regulacją, dzięki temu mogę, jak jest szersza, to jest wyżej albo niżej w tym tym. Sobie mogę wszystko wypoziomować. Działamy w live view. Ustaliliśmy sobie już parametry ostatnio. Jest F przez dziesięć, jedna dwieście pięćdziesiąt e, i I S O automatyczne, bo jak się nie ustawić, to parametry trochę inne. Oczywiście nie ma potem możliwości, żeby je w locie poprawić, bo trzeba by wszystko rozebrać. No i tak to wygląda. Obiektyw dziesięć dwadzieścia szeroki, bo, bo jakby mamy krótkie stosunkowo pole widzenia w wodzie, więc żeby maksymalnie duży obszar zdjęciem pokryć. No dobra, to pakujemy to. Jesteśmy już po sesji i przeglądamy, co wyszło. Było, było ciekawie, było ciężko. E, ciężko się pozuje, ciężko się pod wodą trzyma aparat. Wszystko się pod wodą robi ciężej. Generalnie dużo balastu potrzeba. E, jak, jak dzisiaj miałem właśnie plecak z kamieniami, to, to łatwiej było się zanurzyć i kontrolować ten aparat. Jak miałem jakiś punkt odniesienia, jakieś oparcie o grunt, o, o dno, to było spoko. E, balast e, z tej kapsuły, co był przywiązany tym pasem transportowym, nam się w pewnym momencie e, obsunął. I już w wodzie to było ciężko go z powrotem wsadzić, więc robiliśmy trochę bez balastu, z mniejszym zanurzeniem. E, skutek czego się w końcu przesunęliśmy i zgubiliśmy ten balast na dnie. I, i wtedy Marysia jakby stała na środku, żebyśmy nie zgubili punktu odniesienia. Ja tak spiralnie coraz dalej, coraz dalej, coraz dalej płynąłem. E, I w końcu się ten balast znalazł. Także nie ma strat żadnych w sprzęcie. E, no i co jeszcze? O, ten dekiel. Ten dekiel się strasznie ciężko wyciąga, także ten y, wyciąganie aparatu muszę przeprojektować zupełnie. No i balasty na sztywno, jakieś uchwyty dorobić, no ale nie było na to czasu po prostu, żeby o tym pomyśleć. Skupiłem się na tej kapsule, to się udało, cyk, pojechaliśmy, zdjęcia zrobione. Ogólnie to ten, sesję nam przerwała burza. E, właśnie się tam zbiera. Już wszyscy praktycznie wyjechali z tego, z tego miejsca, e, bo, bo się zbierają granatowe, ciemne chmury i zaraz będzie grzmiało. Ale na szczęście my zdążyliśmy coś porobić, zanim, zanim ta burza przyszła. Mieliśmy momentami, że było słońce za chmurką, momentami, że było pełne słońce, także zawsze to automatyczne I S O się przydawało, bo, bo aparat sobie sam dobierał ekspozycję, bo oczywiście inaczej to byłoby ciężko to zrobić. No i tyle.
Zobaczymy się już chyba na obróbce. Ponieważ że pracowaliśmy pod wodą głównie metodą prób i błędów i próbowaliśmy różnych póz i yy, patrzyliśmy, co wychodzi, co nie wychodzi, co, co działa, co wygląda dobrze i generalnie też to, że pod wodą jedyne co mogłem zrobić, to wcisnąć spust migawki, a karty mi nie było szkoda, no to zdjęć mamy całe mnóstwo i z tego oczywiście użytecznych jest niewiele, no bo wiele to jest po prostu zdjęcia w serii jeszcze zanim poza wyszła, ale już miałem spust naciśnięty, żeby autofokus łapał i, i w ogóle. Po całej selekcji, zobaczmy, z prawie dwóch tysięcy zdjęć wyszły mi trzy, które uważam za jakkolwiek sensowne. Z jednej strony dużo, z drugiej strony mało, jak na dwa tysiące wyzwoleń migawki. No ale dobra. To tak, prosto z aparatu to zdjęcie wyglądało tak. No jak widać, polskie Mazury to nie jest miejsce z krystalicznie czystą wodą. Także no wszystko wygląda trochę zielono i generalnie jeżeli Marysia była dalej niż półtora metra od aparatu, to już praktycznie w ogóle nie było jej widać. Stąd właśnie wszystkie zdjęcia mamy na szerokim kącie, ono jest dość blisko i, i mamy taką wyraźną od szerokiego kątu perspektywę. No i pierwsze, największe takie wyzwanie w obróbce tych zdjęć to jest właśnie kolor. I generalnie po tych wszystkich zabiegach, których tutaj prób widać było sporo, ostatecznie to zdjęcie wygląda tak. Po, poza tymi wszystkimi narzędziami, które wam do tej pory pokazaliśmy, główną robotę tutaj robi moduł tablica kolorów. Ten moduł działa mniej więcej tak, że mamy próbki koloru i mówimy, jaki kolor ma być zamiast tego, albo o, o ile ten kolor ma być przesunięty. Zależnie od ustawienia, czy kolor docelowy jest relatywny, czy bezwzględny. No i tak, domyślnie hmm, może zrobimy sobie nową instancję. Tablica kolorów jeden, a tą wyłączymy. No i domyślnie widać, że mamy mm, jakąś tam paletę kolorów i możemy zawsze sobie pobrać swoją próbkę. Przy czym tutaj po lewej stronie w najnowszym Darktable możemy sterować tym, jaka ma być próbka. Przestawiamy to sobie na obszar. No i na przykład zaznaczam sobie ten zielony fragment wody i potem z shiftem naduszam którąś próbkę i wtedy ona się zastępuje tym wybranym jakby ze zdjęcia kolorem. No i wtedy y, mogę na przykład powiedzieć, że taki odcień zieleni proszę mi zrobić bardziej na przykład niebieski. Oczywiście to jest ostra przesada. Możemy też sterować jasnością i tak dalej. Tutaj jak widać kilka tych odcieni zieleni jest przeze mnie wybrane, no bo odcień zieleni tutaj był trochę inny niż tutaj i tutaj i tak dalej i to jakby kluczowanie, maskowanie nie, nie łapało wszystkiego za jednym zamachem. Także jest tu kilka próbek, każda jest mniej więcej podobnie pociągnięta, jest trochę ściemniona i z zielonego zrobiony niebieski. I to już jakby wpada w ten klimat kolorystyczny, który chciałem mniej więcej osiągnąć. E, oczywiście tutaj można by jeszcze dużo powalczyć na przykład z kolorem skóry, e, czy z tym na przykład, żeby te bąbelki nie miały niebieskiego zafarbu, tylko były białe i tak dalej. E, podobnie w tym zdjęciu. E, niby jest wszystko spoko, ale właśnie też kolor Marysi zupełnie odbiega od tego koloru wody i to się, to się gryzie. Podobnie bardzo ciężko byłoby tutaj wykluczować ten niebieski, bo on jest no, bardzo blisko kolorystycznie do tych blond włosów i tego już po prostu w Darktable'u nie, nie byłem w stanie zrobić. Stąd przeniosłem się do Gimpa. I jesteśmy już w Gimpie, to jest szesnastobitowy T I F wyrzucony z Darktable'a, wczytany do Gimpa. I tak, głównie korzystałem tutaj z narzędzia Stempel i po prostu wodą, która jest tutaj w okolicy, załatałem tę poświatę. Także tutaj widać jeszcze raz. Podobnie też trochę pomaziałem tutaj, żeby ten obszar też był ciemniejszy. Później pomyślałem sobie, że minimalnie ten kolor wody rzucę na, na Marysię. Tutaj trochę przyciemniłem bark, tę, tę poświatę i to jest na tej warstwie. Dzięki temu no to jest taka niewielka zmiana, ale już tak nie, nie wygląda Marysia, jakby tutaj była taka wklejona, co nie? To już jest, jest bardziej ten kolor spójny, więc jest to bliżej tego, co powinno być. Potem jeszcze załatałem e, jedną warstwą w trybie krycia kolor mm, tutaj ten obszar, no bo widać, że tu jeszcze ta zieleń się e, przebijała, także pokryłem to na, na niebiesko. I generalnie już powiedzmy, że, że więcej chyba z tego nie wycisnę. E, czy to był w ogóle dobry pomysł, żeby jechać na Mazury i zrobić te zdjęcia? No, po pierwsze tak, bo i tak wybieraliśmy się na Mazury i po prostu mogliśmy tam się skonfrontować z tym tematem tak po raz pierwszy i wiem, że jakbyśmy teraz robili to na poważnie i pojechali w jakieś miejsce, gdzie, gdzie woda jest już dobra do takich zdjęć, no to by mielibyśmy te podstawowe doświadczenie już, tę pierwszą wiedzę, jakie pozy zrobić, jakie, jak ustawić aparat. Już wiem, co muszę poprawić też w mojej obudowie podwodnej. I to właściwie ten proces jest istotny, żebyście wiedzieli, że nie zawsze musicie robić zdjęcia na gotowo, że tak naprawdę dużo ważniejsze od robienia zdjęć na gotowo jest robienie zdjęć takich próbnych. Podchodzenie do tematów, o których nie macie zielonego pojęcia, próbowanie tam zrobienia czegoś i wyciągnięcia z tego wniosków, no bo jeżeli uznacie, że robicie zdjęcia tylko po to, żeby je wrzucić od razu na Instagrama i zbierać lajki, no to będziecie siedzieć ciągle w tym samym miejscu, robić takie same zdjęcia, bo kiedy mielibyście się nauczyć czegoś nowego, jak nie próbując czegoś nowego. Także z takim przesłaniem chyba zakończę ten odcinek. Trzeba próbować. I cóż, do zobaczenia w kolejnym odcinku.